Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Nawet samochody elektryczne muszę koniecznie zatankować, aby zapewnić zasięg podróży. Tankowanie akumulatorów pojazdu wiąże się z kosztami, oto ile to kosztuje Twój portfel. Stacje ładowania samochodów we Włoszech. Jeśli prawda jest, że prawdziwy boom sprzedaży modeli elektrycznych spodziewany jest w dwuletnim okresie 2020-2021, warto zastanowić się również nad sytuacją stacji ładowania, ile ich jest we Włoszech? Ale przede wszystkim, ile kosztuje ładowanie samochodu typu plug-in? 8 i 200 tysięcznych punktów ładowania, 3 i 500 tysięcznych na parkingach, a reszta podzielona między prywatne z dostępem publicznym, takie jak hotele i supermarkety. Energy Undump, Strategy Group Politecnico Milano. Problemem jest jednak nie tyle, tylko całkowita liczba punktów ładowania, ale ich nierównomierna obecność. Do tej pory ponad połowa punktów ładowania jest skoncentrowana w północnych Włoszech, zwłaszcza w Lombardii, która oferuje ich ponad tysięczny rok. 75% punktów ładowania znajduje się w miastach, 30% w punktach użyteczności publicznej, a mniej niż 5% na drogach podmiejskich i włoskich autostradach. Chcielibyśmy przypomnieć, że liczby te stale się zmieniają. To, co będzie się zmieniać, to koszty doładowania samochodu. Ładowanie akumulatorów samochodowych w domu. Zacznijmy od tego, że obecnie najtańszym sposobem na naładowanie samochodu elektrycznego jest zrobienie tego w domu. Oczywiście będziesz potrzebował garażu, boksu lub miejsca parkingowego podłączonego do instalacji elektrycznej. Obecnie, przy umowie z rezydentem i średnim koszcie jednostkowym energii na poziomie 0,20-0,25 kWh, aby naładować średniej wielkości baterię 40 kWh, wydasz około 8 do 10 euro za pełny zbiornik, w tym przypadku przy zasięgu około 270 km. Jeśli masz fotowoltaik, możesz wydać jeszcze mniej. Mówimy o LCOE, wyrównanym koszcie energii elektrycznej, fotowoltaiki mieszkaniowej. We Włoszech, który wynosi około 0,07005 kWh. Firmy oferują specjalne falowniki, które mogą zarządzać ładowaniem pojazdów w przypadku nadwyżki produkcji z paneli słonecznych, optymalizując zużycie własne. Wallbox i koszty. Ważne jest, aby podkreślić, że jeśli posiadasz lub stale ładujesz samochód elektryczny w domu, zaleca się zainstalowanie gniazda przemysłowego i wallboxa, aby inteligentnie zarządzać tankowaniem pojazdu. Co prawda nie jest konieczne zwiększanie mocy licznika, klasyczne 3 kWh jest wystarczające, ale należy pamiętać, że takie wallboxy nie są tanie.
Obecne moce to 3,7, 7,4, 11 do 22 kW z prądem trójfazowym 400 V, a ceny zaczynają się od około 1000 euro. Ładowanie akumulatorów samochodowych poza domem. Jeśli chodzi o koszt ładowania poza domem, istnieją zarówno plany płaskie, jak i pay as you go, a stawki różnią się znacznie w zależności od trzech czynników rodzaju kolumny prędkości ładowania operatora usługi. Na dzień dzisiejszy średnia opłata za punkty szybkiego ładowania o mocy poniżej 50 kW wynosi 45 setnych euro kWh, a za punkty o mocy 50 kW i 50 setnych euro kWh. W przypadku przeciętnego akumulatora o pojemności 40 kWh opłata wynosi około 18 do 20 euro za pełne ładowanie. Mając to na uwadze, miesięczne stawki ryczałtowe, takie jak te oferowane przez wiodącego operatora punktów ładowania samochodów, który oferuje miesięczną opłatę w wysokości 25 euro przy 60 kWh lub 45 euro przy 120 kWh, są wygodniejsze dla częstych użytkowników. Najnowsze wiadomości dotyczące kosztów ładowania samochodów. Przypominamy, że Urząd Regulacji Energetyki zaproponował niedawno konsultacje w sprawie aktualizacji stawek za ładowanie publicznych i prywatnych. Istnieje hipoteza zastosowania stawki dla mieszkańców domu do sprawdzonych punktów ładowania posiadanych lub wynajmowanych przez właściciela pojazdu elektrycznego. W praktyce trudno będzie płacić banknotami lub kartami debetowymi i kredytowymi, jak ma to zwykle miejsce na samoobsługowych stacjach benzynowych, ponieważ ze względu na brak jednorodności punktów ładowania trzeba będzie wcześniej uzyskać odpowiednia kartę lub aplikację dla usługi, z której chcemy skorzystać. Oto kilka przykładów kosztów pełnego baku dla dwóch najpopularniejszych modeli samochodów elektrycznych we Włoszech: Nissan Leaf 60 kWh, 27 euro za przejechanie 385 km, Peugeot iOn 16 kWh, 7,20 euro za przejechanie 150 km opublikowane w samochody elektryczne kolumny. Elektryczne praktyczne przewodniki a WordPress Commenter Hello World.